So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Dzień dobry. Przyniosłam Ci swoją filiżankę.
Bardzo Ci dziękuję.
Bo wiesz co, <laughs> bo ty masz takie okropne te kurki dla tych gości, że jak już kawalerka, to niech przynajmniej będzie piękna filiżanka, w której możesz zrobić mi herbatę, jeśli będziesz tak miły. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Justyno. Jak smakuje herbatka z Twojej filiżanki?
Bardzo dziękuję, kochany, z filiżanki zawsze smakuje lepiej herbata, ale twoja jest wyjątkowo dobra, dziękuję.
Powiedziałaś, nie lubisz udzielać wywiadów, no ale masz świadomość tego, że bez nich artyście jest bardzo ciężko funkcjonować.
To znaczy, tak, oczywiście, bo to jest taka, wiesz, zależność, która nie ma szans na zmianę w najbliższym czasie, myślę, w ogóle wielu lat, być może nigdy się nie zmieni, że my jesteśmy sobie potrzebni. Nie zawsze się lubimy.
Mhm.
Nie mogę powiedzieć, że dziennikarze to są zawsze moi przyjaciele. Szanuję ich, bo wykonują swoją pracę. Tych, którzy wykonują rzetelnie, naprawdę uwielbiam. Bo nawet jak czasem dostanę od nich po głowie, to wiem, że zrobili to w dobrej wierze i mają swoje konkretne argumenty. Natomiast jest teraz dużo ludzi, których dziennikarzami bym nie nazwała. To jest nie ten czas, w którym ja wyrastałam, kiedy słowo miało swoją moc i było rzetelnie postawioną tak zwaną kropką nad i.
Mhm. Jak jesteś odbierana przez media?
Warto rozróżniać jedną rzecz, że ja jako artysta i osoba, która jest odbierana w jakiś sposób medialnie, niekoniecznie kleję się z osobą, którą jestem naprawdę.
No właśnie, i do tego dążę.
Nie, niespecjalnie mnie to drażni. Nierzetelność przekazywania informacji, dopóki się sam gdzieś prywatnie nie pojawisz, jest tak ogromną siłą, no bo gdzie ja jestem w stanie przeskoczyć kilka milionów ludzi czytających jakiś portal społecznościowy? Nie mam takich szans. Więc oni odbierają to przez pryzmat tego, co widzą w konkretnej chwili.
Mhm.
A mało kto sobie zadaje trudu, żeby cofnąć się do czasów albo w ogóle sprawdzić, czym ja się tak naprawdę zajmuję.
Co byś chciała powiedzieć osobom, które czytają portale plotkarskie, nazwijmy je społecznościowymi?
Nie zdają sobie sprawy z tego, jaki ogrom czasu tracą, który już do nich nie wróci. Dla mnie to jest niewiarygodne, że ktoś czyta portale społecznościowe, bo wiadomo, że w większości przypadków to są jakieś zmyślone historie, bo wszystko polega na tym, żeby kliknąć, bo na kliknięciu portal zarabia pieniądze, bo im więcej kliknięć, tym więcej reklamodawców, więc tak naprawdę gdzieś tam na samym końcu jesteśmy oszukiwani przez nich wszystkich, bo gdzieś tam właściciel leży na Bahama i śmieje się z nas, że my wierzymy w te głupoty.
Mhm.
Ale rozumiem, że jeszcze ktoś czyta coś, ale komentuje? <laughs> Jaki to ma sens? Co to zmienia? Ile złej energii generuje? A poza tym zabiera nasz czas, który już nigdy do nas nie wróci. Oczywiście zawsze można powiedzieć, mogłaś zmienić, mogłaś nie wybierać takiego zawodu. Mogłam. Ale czy ja 20 lat temu mogłam wiedzieć, że ten zawód się tak zmieni? Nie, nie miałam. Nikt tego nie wiedział, bo nikt nie wiedział, że przyjdzie coś takiego jak cały świat w takim małym okienku. Tu jest po prostu wszystko.
Mhm.
Wszystko oprócz prawdziwych ludzkich emocji i uczuć.
Wszystko masz.
A gdzie są te prawdziwe emocje i uczucia?
Tylko na żywo, tylko w kontakcie bezpośrednim, tak jak siedzimy razem ze sobą, możemy cokolwiek o sobie powiedzieć, bo oprócz tego, że człowiek jakoś wygląda i czymś się zajmuje, ma swoją własną energię. I tylko wtedy, kiedy ludzie się spotkają, może ona przepłynąć. Możesz wiedzieć, albo przynajmniej przybliżyć się do tego, jaka ja jestem, i ja mogę się przybliżyć do tego, jaki ty jesteś.
Gdybyś chciała coś zmienić w dzisiejszym świecie, co by to było?
Wiesz co, świata nie da się zmienić. To znaczy, nie do końca. On bardzo szybko gna do przodu i chcemy, możemy gnać z nim. Ja czasem jednak staram się zatrzymać i pomyśleć, co dobrego jest w nowych czasach, bo jest dużo fajnych rzeczy. Przede wszystkim żyjemy w czasach, w których jesteśmy wolni.
No.
Dzisiaj nie szanuje się drugiego człowieka, to prawda, ale są bariery, których nie możesz przekroczyć, bo gdzieś tam jest prawo. Kiedyś go nawet tego nie było.
A dlaczego?
Więc cieszmy się z tego, że <laughs> nie jest tak źle, jak mogłoby być.
No właśnie, dlaczego jeden człowiek nie szanuje drugiego człowieka w dzisiejszych czasach?
To już jest pytanie do każdego z nas. Znaczy, wiesz co, w dużej mierze dlatego, że pozwalamy sobie na to. Bo gdybyśmy nie pozwalali na takie rzeczy, jakie dzieją się, to tego byłoby mniej.
Podczas których momentów w życiu żałowałaś, że jesteś Justyną Steczkowską?
Wiesz, zawsze żałuję, jak jadę na wakacje. To jest wielki mój żal. <laughs> Ponieważ po tym fatalnym procesie, który wygrałam, mam niestety taki pewnego rodzaju stres, że tak, że to już jest, jak już ktoś przekroczył takie wszelkie granice.
Uraz.
Wiesz, gdybym ja jeszcze była w jakimś ubraniu na tym zdjęciu, ale ja na wakacjach mam prawo być sobą. I nagle widzę te zdjęcia w gazecie, kiedy zawsze byłam zdania, że nie zgłaszając oczywiście pretensji, ani nie oceniając tych, którzy to robią, ale nigdy nie zgodziłam się na sesję w Playboyu, chociaż nieraz byłam o to proszona. Owszem, udzieliłam im wywiadu i byłam nawet na okładce, ale to było jeden, jedyny raz, gdzie artysta był na okładce, a nie był w środku nagi. Już więcej tego Playboy nie zrobił, bo im się to nie <laughs> opłacało.
No właśnie.
Więc stroniłam od takich rzeczy i nadal jestem zdania, że jak chcesz mówić do ludzi artystycznym głosem, no to musisz unikać takich sytuacji, w których taki mocny sygnał jak twoja nagość, to wszystko przebije zawsze.
Wiele razy dostawałaś propozycję rozebrania się dla Playboya?
No tak, no były takie lata, że co roku. Zresztą wiesz, no ale za każdym razem było, zresztą to były bardzo miłe rozmowy, ale za każdym razem było nie, nie, nie i nie. A dasz się w tym roku namówić? Nie dam się, ale było bardzo miło. Ale się nie, nie, na pewno nie.
Złamiesz się kiedyś?
To są takie rzeczy, które wiesz na pewno.
Na pewno nie.
Na pewno nie.
W jakich sytuacjach podawałaś nie swoje imię, nazwisko?
O, wielu podaje swoje imię i nazwisko po to właśnie, żeby unikać takich sytuacji, w takich, wiesz, prywatnych, typu wszelkiego rodzaju badania czy takie rzeczy. No uciekam od takich rzeczy. Ja na przykład miałam wypadek, nie ze swojej winy. Wjechał we mnie samochód i <laughs> pierwsze, o czym ja pomyślałam z tą rozwaloną nogą, kuśtykając do tego gościa, to wydarłam się na niego i wiesz, co mu powiedziałam? Na czym sama się złapałam. Jak mógł mi pan to zrobić, wiesz, z krwawiącą nogą? Przecież zaraz tu będzie cała prasa, ja będę to znosiła przez lata, przez pana głupotę. Bo on z podporządkowanej wyjechał i wjechał z impetem we mnie, prawie mnie zabił. I to była moja pierwsza myśl, więc widzisz, jak ja mam... Rozumiesz? <laughs> Co ja mam pod sufitem?
What you did, now I do.
Moja droga, płyta 15 wyszła rok temu.
Mhm. No tak, rok temu, bo już jest kwiecień prawie.
Nie miała złych recenzji, ale nie grały jej radia.
Tak.
Nie puszczały tych teledysków, genialnych teledysków, stacje telewizyjne.
Nie. Zgadza się.
Dlaczego?
To musisz, to wszystko jest zawsze kwestia wyboru. Albo chcesz robić coś pod dyktando innych, albo chcesz być sobą. Ja nie mogę ocenić, co jest lepsze. No, są zespoły, które przez lata odcinają kupony od jednej piosenki, którą zagrały i dobrze im się powodzi. I czy ja mam twierdzić, że jestem lepsza, bo ja tak nie robię? Nie, ja jestem po prostu inna. Mi zależy na czymś innym, mi zależy na rozwoju, bo wiem, że jestem tutaj po to, żeby się jeszcze czegoś nauczyć, a nie tylko zarabiać pieniądze. Więc takie jest moje podejście do sprawy. Ale są ludzie, którzy mają to jak gdyby gdzieś i wolą dobrze się bawić. I czy oni są gorsi? Nie. Jesteśmy inni i to jest decyzja każdego z nas.
Powstało 6 teledysków promujących.
Tak, aż 6.
Każdy przepełniony symbolami. Moje pytanie, dlaczego ich jest aż tak dużo?
Mhm.
A drugie pytanie, skąd inspiracje do tych teledysków?
Wiesz co, inspirację to się czerpie zewsząd, wiesz, z energii, która płynie dookoła danej muzyki. Razem z Michałem Pańszczykiem, który jest autorem zdjęć, które akurat pokazujesz tutaj, które robiliśmy w Indiach. Wiesz, no akurat to pasuje do tej muzyki. Spotkaliśmy się we dwoje, jako dwoje artystów dojrzałych w jakimś tam momencie i powstały takie obrazy. 6, bo akurat mieliśmy taką możliwość i staraliśmy się też, ja starałam się dla swoich fanów o coś takiego wyjątkowego na 15-lecie, żeby oni wiedzieli, że ja przede wszystkim jestem muzykiem, że to, że dzieją się inne rzeczy obok tego i poza moją jak gdyby wiedzą czy chęcią jakąkolwiek, to jest, ja tego nie zmienię, ale ja dla nich jestem muzykiem i muzykiem chcę być.
Mimo różnych technik i różnych koncepcji na te teledyski, to cała płyta i teledyski są bardzo spójne. Jak wspominasz pracę nad teledyskiem Wrogu Mój, który jest przygotowany metodą poklatkową?
Tak, to jest właśnie, to jest robota Michała, absolutnie od początku do końca, bo to był jego pomysł, żeby to tak zrobić, wiesz? I uważam, że to jest taki bardzo mroczny, ale naprawdę głęboki teledysk. I warto go obejrzeć dla samego siebie, że wrogiem naszym największym możemy być my sami.
W jaki sposób my sami możemy sobie zaszkodzić?
Świat bardzo poszedł do przodu i myślę, że świadomość tego, kim jesteśmy i co tutaj robimy, powinna być coraz większa wśród ludzi. A nie zawsze tak jest. Naszym wrogiem jest zawsze sztywne myślenie, trzymanie się nieustannie tych samych barier. Jak ktoś mówi, tylko krowa nie zmienia zdania. I to jest naprawdę bardzo mądre, chociaż brzmi głupio. Bo świat się zmienia, a my musimy też zmieniać się ze światem. Dzisiaj wiedza na temat tego, kim jesteśmy, albo jak działa świat, albo jak jesteśmy połączeni ze wszechświatem, jest wiedzą dostępną dla każdego z nas. To nie jest tak, że kiedyś było tak, że tylko faraon, to znaczy dokładnie jego kapłani, wiedzieli, kiedy będzie zaćmienie słońca i mówili ludowi, że właśnie Wielki Bóg zsyła na nich ciemną łapę, bo są źli. Wiesz, dzisiaj też nikt by w to nie wierzył, bo wiemy, czym jest zaćmienie słońca.
Mhm.
Z jakich powodów wynika, wszystko jest obliczone, potwierdzone naukowo, nikt się tego nie boi, obserwuje to przez okulary. No ale widzisz, wtedy tak było. Więc pomyśl sobie, ilu jeszcze rzeczy nie wiemy, jak bardzo jesteśmy podatni na głupotę i sterowanie innych ludzi, bo nie chce nam się uczyć, bo nie chce nam się dowiedzieć, bo nie chce nam się poświęcić temu czasu. W związku z tym jesteśmy wrogami samych siebie, bo rozwijać się możemy wtedy, kiedy mamy coraz większą świadomość wielu rzeczy. Wtedy nie damy się zrobić w bambuko, wtedy będziemy mądrzejsi, wtedy będziemy mogli zadawać mądre pytania, a nie tylko gapić się w telewizor i myśleć, że to, co tam jest, to jest jedyne, niepowtarzalne i to jest dogmat. Po prostu to się nie zmienia, to jest zawsze dobre. To tak nie jest w ogóle. Musimy sami myśleć.
Telewizora w kawalerce brak.
I bardzo dobrze. <laughs>
W utworze Sanktuarium współpracujesz z polskim trendsetterem elektronicznych dźwięków Agimem. Moje pytanie, czy może następna płyta też pójdzie w tę stronę?
Tak. Wiesz, zrobiliśmy kolejny utwór razem. Uważam, że jest bardzo, bardzo interesujący.
Utwór, ale nie płyta.
Wiesz co, płyta jest, no teraz jestem przy piątym utworze, więc to już nie jest źle.
No i jaki klimat?
Zostało mi jeszcze 6-7. Piętnastka miała klimat, jakbyś sobie zobaczył, widzisz, bo tutaj masz koncert piętnastki ze Stodoły.
Mhm, mhm,
Dokładnie, tu masz płytę piętnastkę i to jest to samo rzeczywiście.
mhm, mhm,
To jest płyta, to jest zagrane na żywo, ale to się niewiele różni, oprócz tego, że to jest inna energia, bo to wszystko się zmienia bardzo szybko i ja się zmieniam i chcę dopilnować tego, żeby to było super.
mhm.
Więc nie powiem Ci dzisiaj, jaki to będzie miało klimat, bo nie wiem.
Jeżeli chodzi o sprawy aktorskie, miałem okazję widzieć już dawno, dawno temu, kilkanaście lat temu, jak ustaliliśmy, w filmie Na koniec świata z Domagarowem, tak?
Na koniec świata, tak. Z Domagarowem, tak, wow.
Planujesz jakieś duże role jeszcze filmowe?
<laughs> A czy ja w ogóle mogę coś takiego planować? No co ty?
Jak się wtedy czułaś?
Nie no, czułam się fantastycznie. To był pierwszy, znaczy to nie był mój pierwszy film, ale pierwsza główna rola. I ciężki kawałek chleba, powiem Ci. Będzie już po latach obejrzałam ten film i ja wcale nie schrzaniłam tej roli, powiem Ci. Naprawdę. To było takie, że wiarygodne.
A planujesz jeszcze jakieś takie role?
Wiesz co, <laughs> ja z przyjemnością zagram w jakimś super, znaczy w filmie, który pasuje do mnie, albo jest taki, w którym chcę się czegoś nauczyć i coś przyniesie nie tylko samemu filmowi, ale też mnie osobiście. Ale zapraszam z chęcią. Telefon, jak będziecie mieli dobry film, to ja czekam.
Dobra, dzwonicie do mnie.
<laughs> Dzwonicie do Łukasza i potem spotykamy się tu na rozmowę.
<laughs> Jeden z aktorów, który powiedział o tym, że nie zagrał nigdy w reklamie, dostał 3 propozycje po moim programie. Głośno było, chyba został Ci użyczony samochód, pewnie już nie jeden, z tego co słyszałem, bo było ich parę.
<laughs> O, już nie przesadzajmy.
Jakie jeszcze plusy takie materialne, takie może mieć artysta?
No na pewno kontrakty reklamowe są plusem. Takim plusem, trochę minusem, bo trzeba też bardzo być ostrożnym w wybieraniu takich propozycji. Wiadomo, że część reklam musimy odrzucić i część propozycji, które nawet mają dobre pieniądze, bo to totalnie do nas nie pasuje, bo to będzie się ciągnęło za nami latami i to nie jest warte żadnych pieniędzy. I o tym trzeba pamiętać, wybierając reklamy. Owszem, użyczając komuś swojego wizerunku, Dostajesz w zamian czasem jakieś rzeczy. Tak jest z samochodem. Rzeczywiście, że wtedy to nie jest twoja własność oczywiście, ale to jest coś, czego możesz używać. Co jest rzeczą świetną dla obu stron. I ja akurat reklamowałam dwie marki. Zawsze są to francuskie samochody, bo akurat bardzo je lubię. Przyszedł do ciebie ktoś?
Ale nie. Jezu, przepraszam na chwilę.
<laughs> Nic nie szkodzi.
Halo? Halo? Powieszę was. Zapraszam.
<laughs> Są już następni?
Nie, przepraszam.
Nic nie szkodzi.
Kurier.
Kurier, no widzisz, okej.
What you did, now I do to you.
Wspomniałeś o tym, że masz dwójkę synów, dasz sobie radę z trójką dzieci?
<laughs> Ale jak będę miała takie dziecko z takimi twoimi oczami... Nie, no to to jest jakaś głupia informacja. Przybij mi piątkę, co ja w ogóle gadam. <laughs> Chciałam tylko powiedzieć, że masz niezwykłe oczy. Ale niepotrzebne mi jest dziecko z tobą, sorry. <laughs> To dobre. <laughs>
Ale byśmy mieli dzieci?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jak gdyby mój mąż jest bardzo w moim guście.
Ja jestem trochę artystyczny też, lubię te kwestie.
<laughs> Mówisz?
Mm?
No nie wiem. Nie będę miała okazji sprawdzić, czy w tych kwestiach jesteś <laughs> artystyczny.
Zaśpiewamy? Skłam! <laughs>
Nie prowokuj. No, <laughs> dobra.
A co sądzisz na temat takich gwiazd, które wchodzą do polskiego show biznesu i tak naprawdę nic do niego nie wnoszą, czyli wchodzą chyba że nagie pośladki?
Ja nie myślę w ogóle o nich, bo nie mam czasu na to. Ale nie mogę powiedzieć, że w jakikolwiek sposób ja chcę ich ocenić. Powiedzieć, Jezus, jakie straszne. To nie jest straszne, to jest decyzja każdego z nas. No jeden chce iść tak, drugi chce iść na skróty, ale i tak bierze za to odpowiedzialność, więc to nie jest takie, że ja to się będę wymądrzeć, jaka to jestem, wiesz, gładka i bez skazy, bo tak nie jest. Owszem, nie służyło mi do promocji mnie samej nigdy moje nagie ciało. Jeśli zostałam złapana, o czym opowiadaliśmy, to było wbrew mojej woli i wiedzy i absolutnie zniszczyło kawałek mojego życia. To nie jest forma promowania mnie i mojej muzyki. Ale ja nie mogę powiedzieć, że ktoś, kto tak robi, to jest beznadziejny. To jest jego decyzja, on musi umieć to unieść. A jest to trudne na dłuższą metę, myślę bardzo, bo każdy z nas gdzieś w głębi serca, jestem o tym przekonana, oczekuje albo pracuje po to, żeby ludzie go kochali szczerze za to, kim jest. To znaczy za to, że jest artystą albo fajnym, dobrym człowiekiem, albo kimś, kto zmienia świat na lepsze. Każdy z nas tego pragnie w głębi serca. Ale są takie małe diabły, którym wydaje się, że jak pójdą na skróty, to zdobędą tą miłość nie wiem gdzie. Nie zdobędą jej. Raz spalone rzeczy bardzo ciężko jest odbudować, naprawdę. Lepiej iść wolniej, ale konsekwentnie do końca. Zawsze ktoś zauważy twój talent i pracę, jeśli ty sam się nie złamiesz po drodze.
Masz dystans do siebie?
Olbrzymi. Im jestem starsza, tym większy.
Tak?
<laughs> No tak.
Jakie masz wady?
Oj, no bywam cholerą, tak jak ci powiedziałam.
No co znaczy, że bywasz cholerą?
Znaczy, <laughs> to, że jestem bardzo niecierpliwa w pracy, bo w domu jestem urocza, naprawdę, i mam dużo cierpliwości, nawet jak mam lekcję fortepianu ze swoim synem.
Uczysz syna grać na fortepianie?
<laughs> Nie, on chodzi do szkoły muzycznej, ale wiesz, ale ja siedzę i ćwiczę z nim, no bo wiadomo, że dzięki temu robi szybciej postępy.
Jezu, jakby mnie Steczkowska uczyła gry na fortepianie, może bym zaczął grać.
<laughs> No ale wiesz, mój syn myśli inaczej, myślę, wiesz. Chociaż z uroczym dzieckiem i naprawdę, no ale bywają trudne chwile, w których muszę, wiesz, usłyszeć, jakie to jest straszne, jak ja go nie doceniam i w ogóle, i w ogóle.
Zmienił się w jakiś sposób twój pogląd na świat po chorobie męża?
Trudno jest mi powiedzieć, że zmienił się mój pogląd na świat, bo ja to, co do mnie przychodzi w życiu, to po prostu przyjmuję to i wiem, że trzeba sobie z tym poradzić, więc nie dlatego, że ja nie jestem, tak jak ci mówię, ja nie zadałam sobie wtedy pytania, dlaczego ja, dlaczego my, tylko wiedziałam, że trzeba się tym zająć i tyle. Dlatego, wiesz, zero pretensji i mówienia, że to jest czyjaś wina, czy już nie daj Boże Boga wina. Jeśli już coś takiego na nas spada, czy jakiekolwiek ciężkie przeżycia w życiu, to po to, żebyśmy się czegoś nauczyli, a nie po to, żeby nam tylko dać po nosie bez powodu. Nic się bez powodu nie dzieje na pewno.
Uwaga, będzie ostro. Jaki masz stosunek do medycyny estetycznej? I czy artysta, jeżeli korzysta z medycyny artystycznej, estetycznej, powinien się tego wstydzić, czy nie?
Estetycznej? Nie jest dziwną rzeczą, że wymagamy od gwiazd, żeby były gwiazdami, żeby się świeciły, tak jak mówi Ewa Gil, nie po to zapłaciłem za bilet, żeby się gwiazda nie świeciła. Rozumiesz? Ja sama dbam o swoją twarz i robię nieustannie, czy nieustannie to przesadziłam, ale to się robi kilka razy do roku, mezoterapię, która powoduje, że twoja skóra starzeje się o wiele, wiele wolniej.
What you did, now I do to you.
Pozwoliliśmy zadać fanom parę pytań do ciebie.
Mhm.
Aleksandra Flis, co było największym błędem w życiu Justyny Steczkowskiej?
Co było największym błędem w życiu Justyny Steczkowskiej? Ola, ja ci mogę tylko jedną rzecz odpowiedzieć. No, rien de rien, rien de rien. Jakoś tam dalej Edith Piaf śpiewa, że niczego nie żałuję, było, minęło, nie ma to znaczenia. Nie ma błędów, są tylko ciężkie lekcje do przerobienia.
<laughs> Przepraszam, muszę to zadać pytanie. Igor Łyjak, czy lubi nieco młodszych i czy ma chłopaka?
<laughs> Igor, kochany, no przykro mi, ale już na randkę się nie umówimy, ponieważ ja nie tylko mam chłopaka, ale mam też męża od prawie 15 lat, więc <laughs> wybacz, który mi się zresztą bardzo podoba, więc na randki się nie umawiam.
Aj, ty. Urszula zadała pytanie, czy ma zamiar kontynuować piosenki z kabaretu Starszych Panów.
Kochana, dziękuję Ci za to pytanie. Trafiłaś w dziesiątkę, bo właśnie 5, 6, 7, potem chyba 10, 11, chyba też 9, już nie pamiętam dokładnie, gramy premierę w Teatrze Syrena, w którym właśnie Bohaterem spektaklu są piosenki z kabaretu Starszych Panów. I ja będę śpiewała wszystkie ich piosenki w tym spektaklu. To jest Teatr Syrena, zapraszam wszystkich, wszystkich serdecznie, którzy kochają tę muzykę, bo jest ją za co kochać. To są, wiesz, cudowne, doskonale skomponowane i napisane piosenki, posypane erotycznym pieprzem, więc jest fajnie.
Ajajajajaj.
Oj!
Pomponik.pl.
Pomponik też zadaje mi pytanie?
Tak?
No to już się domyślam jakie.
Boisz się? Czy żałuje pani sesji zdjęciowej na grobie ojca dla jednego z magazynów?
No i to nie odpowiadam na to, bo to nie była sesja na grobie mojego ojca. To jest jakieś kuriozum głupoty, także wytnij to.
To jeżeli ty do tego tak podchodzisz, to ja też do tego tak podejdę. Podobno to była sesja w Warszawie. To było na Powązkach, a twój...
Oczywiście, że to nie było na grobie mojego taty, bo mój tata leży w Stalowej Woli, a to była sesja na Powązkach i w ogóle nie wypowiadam się na ten temat.
Woli, a to była sesja na Powązkach.
Proszę tylko, żebyście Państwo prostowali te kretyńskie informacje. Mój tata jest pochowany w Stalowej Woli, to była sesja w Warszawie.
Wyjdziesz za mnie?
<laughs> Kochany, gdybym nie była już zamężna, może miałbyś szansę.
To wzięłabyś to takiego...
Znaczy te oczy twoje są hypnotizing.
Jak to mówi kto?
<laughs> Joanna, nasza boska Joanna, hypnotizing. Świetna jest, naprawdę, naprawdę jest niezłe.
Dziękuję. Ja muszę zapytać, nie zapytać, poprosić.
No, wow.
Ja byłem na twoim pokazie,
W moim pokazie?
byłem na pokazie, gdzie śpiewałaś.
A.
I ta wokaliza twoja dawała czadu. Ja bym chciał, żeby mój dźwiękowiec dzisiaj <laughs> powiedział: Łukasz, padnam rekorder.
O nie! O nie, o nie.
Oj, proszę cię.
Wybrałeś to sam! Zacząłeś, więc graj!
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Nie było to najlepsze wykonanie, ale specjalnie dla ciebie. Weź na to poprawkę.
Bardzo, bardzo ci dziękuję za to, że przyszłaś do mojego programu.
<laughs> Dziękuję również, dzięki za zaproszenie. Widzisz, nawet nie spodziewałam się, że będzie tak fajnie.
Bardzo się cieszę, naprawdę, naprawdę i wszystkim.
Mógłbyś zostać moim najlepszym kolegą albo jednym z.
So I do it like you.